Dzień dobry Państwu. 2 lata nie mieliśmy spotkań z mieszkańcami, dlatego też chciałbym dzisiaj Państwa poinformować, że w tym roku już po okresie pandemii przywracamy stałą formułę spotkań z mieszkańcami naszego miasta, dotyczącymi oczywiście różnych spraw. I tak w dniach od 2 do 15 czerwca odbędzie się 7 spotkań na poszczególnych okręgach wyborczych, plus dwa dodatkowe spotkania dla osiedli wyodrębnionych. Mam na myśli tutaj przede wszystkim Michelin i Zawiśle. Te spotkania będą się odbywać o stałej godzinie, o godzinie 17. Jeśli Państwo pozwolą, to ja już podam dokładne terminy i miejsca tych spotkań. I tak, pierwsze spotkanie dla osiedla Zazamcze to jest czwartek 2 czerwca. Korzystamy z gościny drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika. Tam zawsze się spotykaliśmy. W piątek 3 czerwca Szkoła Podstawowa nr 2 dla osiedla Kazimierza Wielkiego. Duże Południe, poniedziałek 6 czerwca, Zespół Szkolno-Przedszkolny nr 1 przy ulicy Gałczyńskiego 9. Na Zawiślu, środa 8 czerwca, Zespół Szkół nr 8 tradycyjnie przy ulicy Willowej. Małe Południe, czwartek 9 czerwca, Szkoła Podstawowa nr 12 przy ulicy Wiejskiej 29. W Michelinie też tradycyjnie w Szkole Podstawowej nr 19 i to spotkanie będzie miało miejsce 13 czerwca w poniedziałek. I wreszcie dla Śródmieścia, środa 15 czerwca, Włocławskie Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu przy ulicy Żabiej. Także pragnę serdecznie Państwa, wszystkich mieszkańców Włocławka zainteresowanych oczywiście zaprosić. To są zawsze konstruktywne rozmowy, wiele rzeczy konsultujemy, <clears throat> omawiamy, przyjmujemy różnego rodzaju wnioski, zalecenia do realizacji. A chcę przypomnieć, że przecież cały czas realizujemy budżet obywatelski, a budżet obywatelski zawsze jest takim stałym punktem spotkania. Będziemy też na kilka miesięcy przed konstruowaniem budżetu na 2023 rok, także też będzie można zgłosić swoje wnioski i postulaty. Także serdecznie Państwa zapraszam.